Premier Tusk zrobił pierwszy krok w stronę zamknięcia granicy z Niemcami. Chodzi o odpowiedź na narastający kryzys migracyjny i coraz głośniejsze oskarżenia wobec niemieckiej policji, która miała celowo przerzucać nielegalnych migrantów na naszą stronę. To nie teoria, tylko decyzja, która zaraz wchodzi w życie. W pierwszej części materiału powiemy sobie o tym, jakie zmiany będą dotyczyły granicy polsko-niemieckiej, a w dalszej części porozmawiamy o zakończeniu sporu legalności wyborów prezydenckich. Zaczynamy! Mamy zmianę decyzji rządu w sprawie granicy niemieckiej i afery z niemiecką policją przerzucającą imigrantów na granicę z Polską, która z pełną mocą wybuchła rządowi prosto w twarz. Gdy pojawiły się pierwsze materiały z granicy z Niemcami, że coś tam jest nie tak, że Niemcy najzwyczajniej w świecie wjeżdżają do Polski i zostawiają tam imigrantów, po czym wracają z powrotem, rząd bagatelizował sprawę, tłumacząc, że są to jednostkowe przypadki i wydaje się, że zgodne przynajmniej częściowo z literą prawa. Rząd ciągle grzał temat legalności wyborów prezydenckich, ignorując coraz to bardziej narastający sprzeciw ludzi mieszkających przy granicy. Zaczęło wypływać coraz więcej materiałów. Zaczęli się tym interesować kolejni politycy. W końcu media zaczęły przyjeżdżać na granicę, relacjonować, co się tam dzieje. Sprawa zaczęła nabierać już takiego tempa, że Bosak wezwał ministra spraw wewnętrznych, by podał się do dymisji, bo nie ogarnia sytuacji, a poseł Matecki, który jako pierwszy zaczął nagłaśniać temat, grzmiał z mównicy sejmowej. Rządowi było coraz trudniej utrzymać, że nic się nie dzieje i że nie ma żadnego problemu. Na to wszystko wszedł jeszcze jeden, bardzo silny gracz, prezydent elekt, który o tej sprawie powiedział to.
Oczywiście, że polska zachodnia granica dzisiaj jest nieszczelna. Sygnalizowali mi to już w czasie kampanii wyborczej mieszkańcy zachodnich regionów Polski. Teraz widzimy, do jakich dramatycznych sytuacji dochodzi w Polsce. Przechodzą nielegalni migranci. Niemcy wciąż nie traktują nas w tym zakresie jak partnera, co natomiast martwi mnie w kwestiach naszych wewnętrznych, polskich, w kwestiach obywatelskich, to to, że obecny rząd Donalda Tuska działa na zasadzie divide et impera, dziel i rządź.
Ale to nie koniec. Wyszły kolejne sondaże, gdzie wszystkie partie rządowe z wyłączeniem lewicy dostały po dupie. Tego wszystkiego było już za dużo i premier Tusk musiał zareagować stanowczo i pierwszego lipca powiedział to.
I opinię publiczną, i, i panie i panów ministrów, że przywracamy czasową kontrolę na granicy Polski z Niemcami i Polski z Litwą. Decyzja zapadła dziś, wejść, wejdzie w życie ze względów organizacyjnych w poniedziałek, siódmego lipca.
Kontrole będą obejmowały wyrywkowe sprawdzania osób i pojazdów na podstawie analizy ryzyka, udziałem służb specjalnych i wojska w przygranicznych miejscowościach. Część z Was na pewno się zastanawia, co w tym wszystkim robi Litwa. Premier wskazał, że granica z Białorusią została już skutecznie uszczelniona, co sprawia, że migranci szukają innych szlaków, by dostać się do Unii Europejskiej. Uznano, że Litwa ma mniej skuteczną kontrolę na swoich granicach z Białorusią, co pozwala migrantom przedostawać się do Polski. Jest to bardzo mocny statement premiera, ale nie atomowy. Premier groził Niemcom kilka tygodni temu, że jeśli nie zaprzestaną procederu, to zamknie granicę z Niemcami.
Powiedziałem Niemcom, nie będziemy przyjmować od was żadnych migrantów.
Będziecie próbowali przesyłać nam migrantów, to w y, ostatecznym momencie zastosuję artykuł siedemdziesiąty drugi, który pozwoli na y, y, wypowiedzenie czasowe ze względu na bezpieczeństwo wszystkich zobowiązań traktatowych.
Co byłoby naprawdę mega mocną sprawą i jak się wydaje ruchem ostatecznym. Czy dobrze, że wprowadzono tę kontrolę? Oczywiście, że tak. Sprawa zaczęła się już wymykać spod kontroli. Ruch obrony granic, pomimo że jest ruchem oddolnym i społecznym, nie ma żadnych uprawnień, by kontrolować, kto do Polski wjeżdża. Powinno tym się zająć państwo i dobrze, że będzie to robić. Co więcej, ja jestem zwolennikiem działania symetrycznego, czyli jeśli Niemcy wprowadzają kontrolę na wjazd Polaków do Niemiec, ten proceder ma miejsce od dwa tysiące dwudziestego trzeciego roku, to my również powinniśmy odpowiedzieć tym samym i dobrze, że to robimy. Na granicy zaczęło dochodzić do różnego rodzaju incydentów, jak na przykład ten.
Przestępstwo, normalne przestępstwo. Nie, nie wiem, czy pani wie o tym.
No pani teraz Nie,
Pani przysiągała, pani przysiągała, bo pani się przyzwyczaiła.
to ja ich zabiorę.
Z jednej strony rozumiem rozgoryczenie i bezsilność, z drugiej strony nie powinno się złości przekierowywać na Straż Graniczną, która przecież wypełnia tylko rozkazy. Czy ta decyzja rządu ukróci cały ten proceder? Oczywiście nie. Na pewno wciąż będą się zdarzały incydenty, ale bardzo dobrze, że premier wraz z rządem zaczynają działać w tej sprawie. Wróćmy teraz do sagi, która wydaje się, że właśnie dobiega końca. Oczywiście chodzi o legalność wyborów prezydenckich. Gdy tysiące protestów trafiły do Sądu Najwyższego, wydawało się, że wynik wyborów prezydenckich może stanąć pod znakiem zapytania. Dlatego sprawa nie była taka jednoznaczna. We wtorek Sąd Najwyższy w końcu zajął się oceną wyborów prezydenckich. Jak wszyscy dobrze wiemy, Karol Nawrocki pokonał w drugiej turze wyborów Rafała Trzaskowskiego. Jednakże osoby popierające mocno Trzaskowskiego, w tym oczywiście Giertych czy Bodnar, wskazywały, że istnieją nieprawidłowości w liczeniu głosów w kilkudziesięciu komisjach wyborczych. Oczywiście licząc na to, że skala ich jest tak duża, że to jednak Trzaskowski wygra i zostanie następnym prezydentem. Wtedy Giertych, który stał się twarzą całej tej imby, opublikował w mediach społecznościowych wzór protestu wyborczego, który miał ułatwić obywatelom zgłoszenie zastrzeżeń do Sądu Najwyższego. Jak się okazuje, tysiące protestów przesłanych do sądu zawierało błędy formalne, w tym nieprawidłowe lub brakujące numery PESEL. No ale przejdźmy już na salę sądową. Zaczęliśmy w ogóle z grubej rury, bo Bodnar jako prokurator generalny był oczywiście na tej sali i na dzień dobry zaczął kwestionować legalność tej izby i podważając niezawisłość sędziów. No i wtedy nadział się na absolutnie piękną kontrę.
Dziękuję bardzo. Panie prokuratorze generalny, ja mam pytanie do pana. W dwa tysiące dwudziestym trzecim roku w wyborach do Sejmu i Senatu uzyskał pan mandat senatora. Przypomnę, że ważność tamtych wyborów stwierdzała nasza Izba. W związku z tym mam do pana pytanie, czy czuje się pan wadliwie wybranym senatorem, tak zwanym neosenatorem?
Pomimo zgłoszenia przez Bodnara wniosku o ponowne przeliczenie głosów w blisko tysiąc pięciuset obwodach, Izba Kontroli Nadzwyczajnej i Spraw Publicznych uznała, że stwierdzone nieprawidłowości, takie jak zmiana głosów w niektórych komisjach, nie miały wpływu na ostateczny wynik wyborów i wynik wyborów uznała, co wydaje się, że kończy ten długi spór. Teraz kolejnym etapem będzie zaprzysiężenie prezydenta Nawrockiego. Czy to dobrze, że tak ta sprawa się kończy?
Oczywiście, że tak. Ta saga i tak już trwa za długo, co bardzo słabo wyglądało, szczególnie na arenie międzynarodowej. Bo wiecie, taka akcja, że jedna strona neguje wynik wyborów, pokazało opinii publicznej, że nie dzieje się u nas za dobrze i że nie jesteśmy państwem, gdzie przestrzega się prawa. Z drugiej strony obywatele muszą wiedzieć i mieć pewność, że ich głos jest ważny i na pewno zostanie poprawnie policzony. Dlatego trzeba poważnie zastanowić się, jak usprawnić obecny system wyborczy. Opisałem aktualną sytuację na granicy polsko-niemieckiej, a w materiale wyświetlonym na środku ekranu wyjaśniłem całą tę aferę dla Ciebie w kilka minut. Jeśli chcesz dowiedzieć się więcej, kliknij film i zasubskrybuj kanał, by nie przegapić kolejnych materiałów.